Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Katron. Dzisiaj będziemy chcieli za te monety do ulepszenia zadymiarzy. Tak jak tutaj widzicie, możecie, będziecie mogli w pewnym momencie sobie zatrzymać, sobie przeczytać. Kupujemy srebrnego skina do Sandy, bo jak patrzyłem wszystkie, to każdy tak trochę jest taki średni, niepasujący. A Sandy to tu śpi, tu nie śpi. No i ładnie błyszczy takim, no, srebro, jak srebro, co mogę poradzić. Yy, zagram, znaczy teraz będziemy kupować i zagramy jeden meczyk, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało w yy, tej grze. Yy, bierzemy solo, tylko teraz musimy zobaczyć misję, ok, zagrajmy jeden raz. Zagrajmy jeden raz, zobaczymy, czy uda nam się, czy uda nam się, jakby to powiedzieć, wygrać, czy być w tym, co trzeba. I skończymy film, żeby chociaż nie trwał tak trzydzieści sekund. Tak z dwie minutki, żeby trwał i będzie dobrze. No właśnie, to trzeba uważać na te krzaki, na tą mapę. Jeżeli będziecie teraz grali rano, no to ja postaram się jak najszybciej to, jakby to powiedzieć, najszybciej opublikować. Trochę zmontować, yy, fajną miniaturkę ogarnąć i dopiero yy, wrzucić, więc yy, polecam zasubskrybować kanał i inne media też polecam. Tutaj zobaczymy, czy... A, nie da się. Dobra. Już tutaj trzeba płakać. Zobaczymy, czy się uda coś. Teraz... No nie da się nic. Jestem... Jestem tym zadymiarzem, który musi być na blisko. Dobra, mamy to. Jeśli zginiemy, to zobaczymy, co dostaniemy. O, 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 o. I do... Nie, zostaw mnie. Dobra, dawaj. I tak nie miałem szans. Dobra, okej. O, plus dwadzieścia, prosto, że tak. I co? I... I rzadki. No bywa. Jednak to będzie trzyminutowy filmik z Brawl Stars.
No bywa. Dobra, to do następnego, widzowie. Siemandero, elo. Subik, like i tak. Subik i like pod komentarzami. No i komentarz miły. Do następnego. Siemandero.